Jedzie ukraiński pociąg, na niego czekam. Warszawa Wschodnia do jeszcze. O, fajne są siedzenia. Powiem Ci, że podobają mi się te siedzenia. Lubię, bardzo je lubię. Ciepło. A wszystkie przedziały są wolne na razie, zaraz będą biec. Cały zajęty będzie. Bardzo ciepło, fajnie. W tych pociągach jest ciepło. Tych właśnie. Zawsze mi ciepło było. Tylko dobrze? Tych to nie lubię, zobacz. Tych się nie da spać.
Przerwa.
Tych. Te same. Cały wagon pusty.
Ani gwiazdek nie ma.
No właśnie, no. Na razie nie ma nikogo jeszcze. I co, koniec? Czy jeszcze?
No jest.
Jeszcze? To dużo wagonów. Ile?
No, naszych pewnie 7, albo 8, a ukraińskich 6, tak? Chyba.
A. I dalej te same znowu.
To tylko przerwę.
Oho. Zapytam się tej pani, czy ten pociąg jedzie do Kijowa?
Tak.
Chodź. Dobrze wsiedliśmy. Do Kijowa jedzie. Warszawa Wschodnia, Pilawa, Dęblin, Puławy Miasto, Nałęczów, Lublin, Lublin Zachodni, Lublin Główny, Świdnik Miasto, Trawniki, Rejowiec, Chełm, Dorohusk. Jeszcze tam nie byłam. Idziemy w stronę ukraińskich wagonów.
Strony pierwszej klasy.
A pierwsza klasa jest?
Jest.
Co ty? Nie żartuj.
Pierwsza. Pierwsza klasa jest pierwsza. Tu już za ciepło.
O nie. Jak fajnie. Nie?
Pierwsza. A, taki wagon pierwszej klasy. Myślałam, że nie.
Wszyscy z walizami, nie?
No właśnie. Nie no, dużo ludzi wyjeżdża, nie?
Tak.
Każdy wyjeżdża.
Wielkie walizki, ciężkie. Lepiej tam noszą węgiel może.
Tak.
Tam ta walizka. Mega ciężko.
Można zapytałabym się. Tutaj wygląda jak łódź podwodna, nie? To takie byłam na takim statku w Szwecji.
Jeszcze takie te poręcze, jakby te...
Takie, żeby się nie wydostać, nie?
No. Albo żeby woda może nie weszła.
Tak. <laughs> Ja się zapytam zaraz. Co, idziemy do pani tu zapytać, jak to wyglądają te spalne wagony? Takie. Coś takiego. Tak. Łóżka są. To są trzy łóżka czy dwa? Trzy.
Składane.
Tak. A tu można kupić kwitok do Kijewa?
Куди вам? До Києва. А ви одна їдете?
Ale nie dzisiaj, nie dzisiaj.
Не сьогодні?
W ogóle można? Oj.
На сьогодні? Сьогодні?
Tak.
Сьогодні.
Nie, nie dzisiaj, nie сегодня, nie.
Можна, но
A można, a koľko kosztuje kwitok?
коштує. Коли ви будете їхати?
Grudzień.
В грудні?
Mhm.
В грудні. Давайте я дам номер телефона, а ви позвоните, добре?
Grudzień. Okej. A ile kosztuje taki kwitok do Kijewa?
4 тисячі. Да.
4000?
Да.
A, 4000. A jedna osoba, tak?
Так.
Aha, okej. Dobra, dobra, dobra.
Добре?
To telefon, tak?
Все. Телефон.
Mhm.
Ну, запишіть.
To zapisz. Zaraz. Mhm, telefon.
Ой-ой-ой-ой. А пані буде їхати, да?
Tak, budyn. Mhm.
Щас, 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 щас. А, щас, 0, давайте я.
0, no.
098 9 9 8.
0, 9, 8, tak, 0, 9, 8, mhm. 0, 9, 8, 500. Okej, okej, no dziękuję.
Добрий день. Добрий.
Spasiba.
А можно вас попросить туда переместить чемоданчик?
Masz.
Można, można.
Спасибо большое.
Ciężkie? Nie.
Tak.
Ciężkie.
Я вам помогу чуть-чуть.
A dobra, nie, wezmę tylko.
A ty, pani ci pomoże.
А можно?
Pani ci też pomoże.
Пані, а квиточки? Подождіть, а хто їде?
Nie, nie, nie jedziemy, nie. No i...
А, це ваші це все, так?
Ale ciężkie te walizki, ty.
<laughs> Ale coś ci powiem, że pani mówi, czy możesz pomóc, a ty bierzesz walizkę, a pani mówi, że ci jeszcze pomoże. Wyobraź sobie, nie? Fajnie, że jeszcze ci pani pomoże.
No. Ale te walizki, co mają te wielkie, są strasznie ciężkie.
Tak? Ja nie podnosiłam, ale ja mogę pomóc.
Z 15 kilo, z 15 kilo ważą.
Ale ja mogę pomóc zaraz, nie? Ja się pytam, skolko kosztuje kwitok do Kijewa, a pani mówi, że 4000.
To ile to jest?
4000 hrywien, to ile to będzie? Podzielić na chyba 8.
4? 4000?
4000 395 zł kosztuje dla jednej osoby i dała mi pani numer telefonu.
395 zł.
Mam numer telefonu, jakby ktoś chciał, to mogę podać do kupienia. Czyli 400 zł kosztuje taki bilet, a 190 był na stronie, tak?
No.
Czyli to był jaki? No właśnie, 400 zł to, ale to w jedną stronę, no to, ale to pani prywatnie sprzedaje, także trzeba się liczyć.
To nawet sypialne chyba na... No tak. Mhm.
<laughs>
Może chyba, że może dopłata jest ze 100 zł konduktora.
No tak, tak.
Albo 200.
A no tak, bo to jest prywatna kwota chyba, wydaje mi się, bo w kasie... A dobra, chyba pojedziemy, nie? No właśnie, przygotowuję się, tylko właśnie sobie wagon muszę wybrać, bo są różne, w którym bym chciała. A to była taka bardzo miła pani. Bardzo fajna, taka milutka. Taka. Ja bardzo lubię w ogóle te wagony i tak oglądam dlatego. Jakby pomóc, to ja mogę pomóc walizkę do środka. Ja z chęcią pomogę. Są duże te walizki, więc...
Są bardzo zapakowane, ciężkie, jak nie wiem.
No ale wiadomo, jak ktoś idzie do domu, no to sobie popakował, tak?
No tak, ale ubrania tyle nie ważą. 15 kilo.
Ale tam są może jakieś takie cięższe, nie? Na przykład teraz to jest zima, to się skórę jakąś zakłada, tak?
Albo zakupy jakieś może, zakupy do waliz, futro.
Futro jakieś.
No tak.
Tak, no to to waży, nie? Nie takie, jak my mamy tanie kurtki, nie? Tylko futra to futra <laughs> ważą.
No tak. Mhm.
Jutro będzie futro.
Jutro będzie futro, a pojutrze to po futrze. Są też duże.
I jeszcze po dwie.
A, to ja wiem dlaczego samolotem. Dlatego, że samolotem tylko jeden bagaż jest nadawany, tak?
Mhm.
Tak, a tutaj można wiele bagaży mieć.
Ile wlezie pewnie.
No, ale zazdroszczę im tego właśnie wagonu, że mogą sobie pojechać, bo ja lubię tak jeździć sypialnym.
Mhm.
I kiedyś muszę się wybrać, tylko nie ma tych biletów, ale już sobie załatwiłam.
Mhm, mhm, mhm.
Tak, już mam numer telefonu. Pani mi podała numer telefonu tutaj. No mam numer telefonu taki i tutaj w telefonie sobie zapisałam do pani prywatny.
Mhm.
I będę dzwonić, nie?
Mhm.
Dzwonić będę tam tylko w języku ukraińskim i rosyjskim rozmowa <laughs> jest.
No. Mhm. Patrzyłem, tu do Berlina kosztują pierwsza klasa 198, a druga 154.
Ale sypialny?
No, do Berlina sypialnego od nas nie ma niby, nie? Tylko do Monachium jest.
Mhm.
Do Monachium to 972 zł sypialny. I teraz i za 2 miesiące
A, czyli kosztuje więcej, czyli do Kijowa się opłaca.
prawie 1000. No, na to wychodzi.
Z tego wynika, że mimo 400 zł
Tak.
to i tak jest tanio.
Sypialnym wagonem.
Ale nawet przejechać się, nawet nie do Kijowa, ale nawet trochę wcześniej wysiąść.
Mhm.
Zobaczyć, tak? No przecież ja w Kijowie byłam, ale nie byłam na przykład w tych miejscowościach, jak pociąg jedzie.
Mhm. Mhm.
Właśnie nie byłam. I tak fajnie, bo tak wygląda pociąg. Już go nagrywałam.
Mhm.
Podoba mi się bardzo. Bo <laughs> mam... A taka miła pani, że aż się napaliłam na ten wyjazd. Ja jadę, a ty? Też.
Ten.
Tak, tak, nawet.
Podnieś. Ten.
Tak. Ale nawet na filmie widać, jak, nie? Jak się zachowują.
Mhm.
Znaczy dobra, zachowują się, no fajnie pomóc, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo trzeba pomagać.
Mhm. Mhm.
Tylko że jeszcze tak cię ten <laughs> zrobią, że jeszcze ty tą walizkę twoja niby, nie?
Tak.
Że niby twoja i ja panu pomogę jeszcze, nie?
<laughs> Tak.
<laughs> Fajnie, fajnie. No. Ja mogę pomagać. Nie ma problemu, jak ktoś mnie poprosi.
Ale takie walizki nie że chyba większych nie ma.
Pomogę, zawsze pomogę. Nie ma?
Takie wielkie. Tam już z 15 kilo.
No jak ja się pakuję na wyjazd jakieś tam 2 tygodnie, to 10-12 kilo. No to ja nie sądzę, że moja walizeczka by tu, mi się wydaje, że ze 20 kilo to na pewno.
Albo i więcej. Bo to chyba tak, bo w sumie jak ja też pakowałem wtedy, nie?
No.
Też niby była lekka taka, a ta to ciężka, że trzymać mogę, ale podnieść to już problem jest.
O Boże, to ciężkie te walizki, czyli mogliśmy tym razem poczuć wagę walizek.
Bardzo. Ze 20 albo i ze 20 albo może i ze 30 kilo.
Ale tak ogólnie bardzo mi się podoba, bo mili są ludzie. Znaczy nie ci, co wsiadają, tylko z obsługi.
Ci co wsiadają, nie wiadomo. Chociaż pomogą ponieść ich walizkę tobie.
Nie wiem. Tak.
Pomogą mi ponieść, <laughs> będę to rozmyślać nad tym, bo to jest trudne. Pomogą mi walizkę swoją ponieść, tak?
Mhm. Mhm.
Aha. Ile wagonów jest? Raz, dwa, trzy i sześć chyba jest, tak.
6 pewnie. Chyba 6. I 7 naszych. Będzie 13.
Tak. Czyli te, co wchodziłam, to są pięć chyba jest drugiej klasy i
6 albo 6. Albo 5, no.
jedna pierwsza klasa. No i tak.
5. Tak, 5, 5.
Tak, tak. No widzisz.
Jedna pierwsza, no to 12 będzie wagonów.
Tak. No właśnie. I jest zapotrzebowanie cały czas. Cały czas wchodzą, ale wiesz co? Ja nie wiem, czy dzisiaj wszystko jest załadowane, chociaż ten pociąg jeszcze stoi ile? On jeszcze będzie stał z 15 minut, tak?
No 11, 11.
Z 15, 11. No to chyba nie będzie dzisiaj zajęte. Już pani mi chciała, czy na dzisiaj już mi sprzedaje, już na dzisiaj. Czyli są bilety. Czyli wystarczy, jak cena cię nie interesuje, to wystarczy przyjść, spakować się, przyjść, znajdzie się miejsce, nie?
Bo tam...
Ale zobacz, zbierają się ludzie jeszcze.
Tak, no bo to przecież na ostatnią chwilę też przychodzi.
No tak, no i ja uważam, że na ostatnią chwilę jest najlepiej. Jest drogo, będzie drogo.
No tak.
No bo 4000 hrywien to ile teraz wychodzi hrywna?
395, no to prawie 400 zł.
To jest po 10 groszy jest, tak?
Po 9, po 9.
O, to jeszcze potaniała, bo była 12 ostatnio jak było, <laughs> czy 13. No, no to trochę spadł kurs ten. Nasza złotówka się wzmocniła z tego, co...
No, 0,099, no to prawie 10.
No to...
Umacnia się powoli
No.
na 10 groszy.
Umacnia się. To znaczy trochę stracili, bo... A nie, to my tracimy, tak?
No tak, no bo drożej wychodzi. Jak większy kurs, to wychodzi drożej.
Jak wyższy kurs hrywny, to my tracimy na tym.
No tak.
No tak, no to czyli jest, my zyskujemy, czyli bilet by kosztował jeszcze więcej.
Mhm.
Jak ja bym wtedy do Rawy jechałam i też dużo płaciłam do Rawy. W sumie wiesz co, Rawa też była droga, tylko tu w obie strony, powiedzmy, nie?
Mhm.
A tutaj w jedną, nie?
Mhm. Bo tam nie było sypialnego, nic sypialne, dlatego też.
No nie, no to tam to było bardzo ciężko jechać i to całą noc, a teraz nie jeżdżą nadal, nie?
Mhm. Mhm.
No właśnie. No, a jeżeli chodzi o tutaj, to jest no fajnie, fajnie, no, że są te sypialne. Tylko widzę, że do tego wagonu to prawie nikt nie wsiadł. Nie, do tego i do ostatniego bardzo mało.
No chyba, że...
Do tego, no tym razem mało kto wsiadł.
Mhm, tak.
No nie widać.
No.
Tylko tamte, co ja, tam gdzie ja pytałam tą panią, tak, to tylko tam na pewno w tym jednym to dużo się pakowało.
Tak, przy naszych.
No dzisiaj może mniej, nie? Był taki dzień, że było więcej, nie?
Mhm. Pewnie jak jutro niedziela, to najwięcej pewnie będzie. Niedzielę może najwięcej ludzi.
A może właśnie, no właśnie. Bo właśnie w sobotę może być mało ludzi, tak?
Mhm.
Albo w tygodniu jest dużo, tak? Bo oni w tygodniu sobota, niedziela to może tak bardziej odpoczywają, nie?
Tak, też tak może być. Mhm. Albo tak, albo w tygodniu dużo przyjeżdża rano, też może być. Tak.
Tak, też może tak być.
Dużo przyjeżdża. To przyjeżdża po 10.
No tak czy tak, to mi się bardzo podoba ten pociąg i się szykuję na niego i już wiem, mam nadzieję, że pojadę. Już nadzieję, bo mam telefon i będę dzwonić do tej pani. I ta pani już dzisiaj nawet chciała nam sprzedać te bilety. Ile biletów, tak? Tam, no. Ale mówię, że na grudzień dopiero, albo na styczeń, albo na luty, wiesz.
Mhm.
No, tak, znaczy powiedziałam, żeby nie, no nie dzisiaj, no bo ta pani już chciała wypisywać, nie? <laughs> Już mnie tu kierować do innego, wiesz, wagonu, bo tu do kogoś innego, bo tam było wszystko zajęte widocznie, nie?
Mhm.
No to czekamy. Czekamy na odjazd. Już zaraz jedzie. Zimno jest. Zimno, ja bym się ogrzała w takim ciepłym wagoniku.
Na pewno chciałbym jakiś taki piecowy jakby piec.
Ale to mnie interesuje, no, mnie to interesuje, czy jest poczęstunek jakiś, bo ogólnie, o,
Na węgiel. Pewnie tak. Raczej na pewno. Pewnie tak.
barszcz ukraiński na rozgrzanie, to ja bym chciała. Fajnie. Jadą ludzie, tak, fajnie mają. A tu co tak jeździ? Jeszcze, jeszcze.
Światło.
No, fajne, fajne. Ja lubię ten wagon 02678. Zobacz, jakie fajne są światła. Takie, no,
Lampki takie nocne jakby takie.
nocne takie.
No.
A to, a tak, każdy przedział jest zajęty. Rzeczywiście. O, dzieci są malutkie. O, tak.
Pełno.
Tak, wszystko jest zajęte, zobacz, wszystko. Każdy przedział. A u nas sypialne też są tak zajęte po Polsce, czy nie? Spalny wagon.
No ale chyba tak, bo wtedy przecież w lato to tam był sypialny cały pełny, nie?
O, już odjeżdża. O, tu też wszystko na full.
Tak, też Ukraina jedzie. Tam
Kurde, ale
Nie?
jeszcze nagram ten pociąg, jak już odjedzie. A co jeszcze zauważyłam? Że dużo rodzin odprowadza, stoją na peronie. My stoimy, bo tam sobie coś tam powiem, nagram, a tam stoją rodziny, odprowadzają.
Działdowo odjedzie z toru pierwszego przy peronie czwartym. Pociąg Intercity.
Podobają mi się te firaneczki takie właśnie, że są. U nas nie ma takich sypialnych.